Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku BP i nowe kanapki Roberta Makłowicza, które się pojawiły. Trzy takie propozycje za 21,90 bodajże, które nie są reklamowane nawet na stronie BP, ani w internecie, na Facebooku tym bardziej. Więc no, dość dziwna sytuacja, marketing leży. Czy warto je kupić, rozważyć, czy omijać? Ja uważam, że warto je rozważyć. Ocena na końcu, jak zawsze trzymam w napięciu moich widzów. Przede wszystkim, co mi się nie podobało w tej kanapce, to to, że placek ziemniaczany był po prostu twardy. Więc no, tych kanapek raczej dzieci nie powinny jeść. I to jest już duży minus, bo rumsztyk też był twardawy w niektórych częściach. Więc to już po prostu w dzisiejszych czasach nie powinno się przydarzyć, bo w McDonaldzie czy w KFC nie ma takich sytuacji po prostu. Wszystko smakuje, każda kanapka tak samo. Tutaj możemy trafić na kamień w postaci, no i możemy zęba złamać, a to już no, jest niedopuszczalne. Ta kanapka jest bez smaku. Ten rumsztyk smakował dobrze, placek ziemniaczany smakował tak sobie, był za zimny, twardy, no i bardzo tłusty był, więc jak kobiety już tym bardziej ta kanapka odpada im. Po prostu jest tłusta ta kanapka. No, sosy są do wyboru. Jakość tych sosów jest taka też średnia. Na pewno to nie jest to, co na Orlenie. Mamy sałatę, ogórek, jalapeno i do tego ser mamy słabo wyczuwalny i placek ziemniaczany. Oczywiście są trzy kanapki do wyboru, a ja akurat omawiam tą, którą zakupiłem. Podejrzewam, że tamte też są na tak niskim poziomie. Moja ocena to jest po prostu 2,4, czyli poniżej średniej. Nie jest ta kanapka ani dobra, ani zła. Średnia to jest 2,5. To jest taka średnia, więc za tą cenę jest to dość drogo. Tą kanapką się najemy w przeciwieństwie do McDonalda na przykład, gdzie jak zjemy podwójnego McRoyala, to możemy się najeść. Tutaj nie odczuwamy nasycenia, po prostu ta kanapka ma mało kalorii. Jedynie co w tej kanapce było dobre, to ten rumsztyk, ale też nie był wybitny, bo po prostu był twardy.
W niektórych częściach po prostu nie wiem, czy wyschnięty był, czy jak. Całość prezentuje się dość słabo, więc rozczarowanie. Cześć!